Rzeczywiście przystąpiliśmy do programu Maluch Plus. Tutaj od wojewody otrzymaliśmy ostatnio promesę na kwotę trzystu sześćdziesięciu tysięcy złotych. I będzie to taki w sumie pilotażowy program. Chcemy rozpocząć z jedną grupą liczącą piętnaście dzieci. Jeżeli będzie zapotrzebowanie, będziemy rozważać kolejne grupy. Mamy miejsce, jest obecna szkoła podstawowa, gdzie część uczniów przejdzie do nowego gimnazjum, które no, od września już będzie tylko szkołą podstawową, dlatego pilotażowo piętnaście dzieci. Zapotrzebowanie jest, tylko czasami słowa nie zawsze pokrywają się w czynach. Każdy chce, ale czy rzeczywiście pierwszego stycznia, tak jak planujemy uruchomienie w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku, przyjdą i będą dzieci? Naprawdę, ja dzisiaj nie jestem w stanie zapewnić i powiedzieć, że na pewno będą. Dlatego stosownie do ilości piętnaście dzieci, będzie więcej, będziemy otwierać kolejne oddziały. Ale z tego co wiem, no, mamy chcą iść do pracy. I, ym, patrząc na e, przyrost, jaki mamy tutaj, rocznie rodzi się między sześćdziesięciu a siedemdziesięciu dzieci. Jeżeli wzięlibyśmy pod uwagę, że e, no nie wiem, piętnaście do dwudziestu procent pójdzie, to z rocznika jest około dwanaście dzieci. Dwa roczniki to już jest dwadzieścia pięć, a dwadzieścia procent to nie jest dużo, co piąte dziecko, gdyby korzystało ze żłobka. Także uważam, że jest i, i zapotrzebowanie powinno być większe. Jeżeli będzie jeszcze większe, wybudujemy żłobek. Jeżeli będzie taka potrzeba, proszę wierzyć, że zrobimy wszystko, żeby te dzieci miały tą właściwą opiekę.